Dobra, cześć, witajcie. O kurczę. Nie mogę ustawić kamery. O. Dobra, teraz. No i jak ktoś zauważył, w Fortnite się tak trochę, trochę rzeczy, no. Za kilka godzin ma być siódmy sezon. No tak mówili. Pokażę wam kilka takich miejsc na mapie, tam gdzie pada śnieg, albo coś jest takiego w siódmym sezonie związanego. No to właśnie ja się odrodzę i, i pojadę na takie jedno miejsce. No widzimy się za chwilkę. Ja powiem jedno, jedno miejsce jest tutaj. No tutaj pada śnieg, mogę jedno powiedzieć. Tak, tam pada śnieg. No i chyba, bo taka tutaj góra idzie, no. I ona idzie na lekki lasek. No i chyba albo... No i też jest nowy, nie wiem jak to powiedzieć, możecie na przykład u Manojka to poglądać, bo ja tego tak nie umiem zrobić jak oni. No takie coś, że... No jest nowa okładka na siódmy sezon, jest taki pan, nie wiem, ma taką koronę zimową, tam jest jakiś narciarz. Nie wiem jak to powiedzieć, jakiś narciarz, no nie wiem, taki pan, siódmy sezon tam było napisane. No i... No będzie tam naprawdę śnieg pada. No i tam jakaś góra, o, widać tą górę. Jak to? Ja tego nie widziałem w ogóle. Ja to na YouTube tylko... Jak to wygląda? Wow, dobra, to pójdę sobie tam. Ja wiem jak być niewidzialny, jak się dostać na tego, to mogę, mogę wam to pokazać, ale ja pokażę, pokażę te rzeczy, które właśnie się zdarzyły z siódmego sezonu. O, i tutaj powinien śnieg padać. Jak ja tutaj byłem, to śnieg padał. Pada śnieg! Patrzcie sobie tutaj, pada śnieg. Przybliżam kamerę nawet. Muszę wziąć. Kurczę, to jeszcze to mi spada, dobra. Widzicie, śnieg pada. To mi powiesz, że śnieg pada. Żadnym YouTube tego nie zauważy. No widać, są płatki śniegu normalnie. To jest to, to, o to, które spada, nie te, które stoją w miejscu. O. Kto mi nie uwierzy? To jest normalne płatki śniegu. Śniegu. Nigdzie u youtuberów tego nie zauważyłem. To jest bardzo, bardzo dziwne. Bardzo, bardzo, no. Może jakaś rundeczka, kurczę, źle kamera ustawiona. Może jakaś rundeczka będzie, nie jestem pewny. Ale to jeszcze wam pokażę tą, tą górkę, ale to jest epickie, ten siódmy sezon. I jeszcze mówili na YouTubie, że będą jakieś fajne prezenty. Epic Games da jakieś chyba... No jakieś, nie wiem, jakieś skiny wam da za darmo. I, o, i będzie chyba ciastek w sklepie, ja nie jestem pewny, nie? Takie...
Co to jest? Ja bym poszedł na mapę startową i bym tam to zobaczył. W kolejnym odcinku wam to pokażę, jak pójść na mapę startową z kolegą, bo on więcej wie ode mnie. I tam może sobie snajperką przybliżę, może tą snajperkę znajdę. A, a miałem snajperkę w innym, innej grze, ale okej. Okay. Sobie też grałem, żeby sprawdzić, co się dzieje, czy to jest prawda. Bo tam padał śnieg i u żadnego youtubera nie widziałem, że by powiedział, że tam śnieg pada. Ja myślę, że tam u wikingów coś się niedobrego stanie. Ja tak myślę, bo tam pada śnieg i to jest bardzo niedobre. Dobra, yy, teraz trzeba znaleźć tego tutaj. What the... <laughs> Dobra, tutaj nie było jeść burgerów, bo tam są robaki. Zakaz wstępu. To burburg, ale ja, ja bym tego, ja tego pomidorka nie lubię. No i oni też mówili w YouTubie, że Tilted Tower będzie zniszczone, jakieś takie rzeczy. Plika gry, skiny są dodane w plika gry, nowe skiny. No nie wiem, jak tam powiedzieć, dużo rzeczy. Ktoś do mnie doszedł, ja nagrywam typowo, nie będę z tobą grać. Mogę powiedzieć, że to jest bardzo fajne. No i polecam po prostu zbierać na ten karnet, bo myślę, że, myślę, że będzie bardzo fajne. Snajperkę potrzebuję. I właśnie ten lekki lasek powinien być zniszczony. Tak też plika, o, plika gry to nie pisało, a to widać. No ta góra idzie prosto na to. Snajperka jakaś, bym chciał sobie to przybliżyć tam i wam pokazać. Kurczę, no nie wiem gdzie snajperka. No a Tity bym miał taką złotą snajperkę, która nawet przybliża, ale nawet nie wiem, czy to są darmowe itemy. Sobie sobie takie fajne schodki zrobię. Yy, byk, dobra. To są darmowe itemy. Wszędzie chyba powinny być darmowe. Chyba tutaj są. Tutaj jest od drugiej strony. Tu, tu są. Nie, tu jest fioletowy. Do kupienia, nie? A może snajperka jest do kupienia, to sobie pozbieram. Launchpad i nowy shotgun. I jeszcze dobra główka. O, tu są darmowe. Dobra, i wam to przybliżę. Nie wiem, czy jedna gierka będzie. Nie wiem, jak napiszcie w komentarzu, czy, czy się cieszycie, że jest siódmy sezon. Znowu mi doszedł. Ja nie, wej- ja nie wyjdę tylko. Ja nagrywam. Dobra, no. Napiszcie, kto się cieszy w ogóle i kto chce, żeby był ciastek. Po prostu, ja tego skina lubię bardzo. Jak to człowieku wygląda? Lody tam są!
Ty, a co to tam jest? Patrzcie, co tam jest. Tu są jakieś chmury. Patrzcie, a to jest tylko tam, a tutaj nie ma. Dla mnie to wygląda jak wichura. Patrzcie, jak będzie zimno. To idzie tutaj, na lekki lasek. To idzie prosto. Czekaj, sobie tak zrobię. Mm. No prosto tutaj, nie? Ale na lekki lasek to poleci. Na lekki lasek. Może jeszcze na słone strzechy poleci. Na sklepowy może dotknąć. I oazę może dotknąć. I może jeszcze tutaj nie. Ja myślę, że będzie jakaś miejscówka. Na przykład to będzie zagrodzone śniegiem, nie? Tak będę myśleć. Ja weź nie dołączyj do bo przeszkadzasz. No. Tam jest ten domek dziwny ze skrzynką. Może rozwalę skrzynkę. Nic nie zrobiłem chyba. To widzimy się na lobby. Może wam na to pokażę. Nie, no, w kolejnym odcinku to widzimy się w lobby. Dobra, pokażę wam. No, tu jesteście, nie zaczynacie gry. Jesteście tutaj i się odradzacie. Powinniście być w lobby, albo to trzeba to być z kimś, ja nie jestem pewny w ogóle. Jestem w lobby. No patrzcie, normalnie w lobby jestem. To, tak się nie... Patrzcie. Normalnie jestem w lobby. Może wam pokażę, jak być niewidzialnym, ale ja mam lagi chyba jakieś. Nie chcę mi się pokazać. No i przybliżymy się do tamtego, do tamtej wichury. Tak, bo mam powiedzieć, czy to jest wichura w ogóle. To jest po tamtej stronie? Tak. Jesteśmy co? Patrzcie. Tam jakaś góra tam jest. Będzie nowa mapa. <gasps> O kurczę. Nowa mapa. Człowieku, przecież... O patrz. Jakaś górka taka. No idzie do góry. <gasps> I tutaj jeszcze widać, jakie to jest zakosie. I tutaj tak. Dobra, ja wiem, że tam jest wieżyczka. I wiem, że jest tam jakaś wyspa. To chyba to tutaj uderzy. Nie wiem, czy na tutaj, to chyba na lekki lasek tam uderzy. O, na przykład tam na wikingów najlepiej. Bo tam pada śnieg. No i coś się tam stanie, nie no. O kurczę. To by powiedział, że nie będzie siódmego sezonu świątecznego, no. No powiem jedno, że polecam po prostu kupywać ten siódmy karnet bojowy, bo naprawdę będzie fajny na pewno. Ja, ja bym go od razu kupywał. Polecam. A ten fałdolców, nie wiem, to sobie zakupię fałdolce, no to gdzieś. No i fajnie to było się chowanego bawić. Czekaj, mam czas, mam czas. Pokażę, jak się jest niewidzialnym. To widzimy się tam, gdzie się trzeba to zrobić. Ej, ej, jak wyjść z lobby w ogóle? Ja muszę tak po prostu iść tak? Po prostu?
Mogę wyjść w ogóle z tego lobby? To jest chyba zagrodzone, nie? Nie gadaj, że ja z lobby nie wyjdę. O. Myślałem, że niewidzialny jestem. To ja widzi... muszę inną gierkę wziąć. Dobra, lecimy. Polecimy sobie na najbliższy. Najbliższy to jest tu, znaczy tu, no. No i tam polecimy, pokażę, jak być niewidzialnym. Matkę, czy ja to pamiętam w ogóle, ja nie wiem nic, nie? Ja musiał to chyba z kolegą zrobić, ale nie jestem pewny, bo on wie, on wie w ogóle wszystko. Ja wszystkie bugi zna. Ja chcę być pod mapą, ale on tego nie robi, bo boi się, że bana dostaje. Jak mój kolega dostał bana, to ja też, ja też nie chcę bana dostać na tym koncie, bo trochę też y, na to wydałem. Dobra. Lecimy. Patrzcie, tu by jeszcze był zrzut, lama i trzy skrzynki. To byłaby najlepsza na solo. Dobra. Czekaj, dobra, jak doskoczę, do, y, zostawicie łapkę w dół. Nie doskoczyłem, zostajecie, zostajecie łapkę w górę. Musicie mi zostawić. Czekaj, bo... Nie, to źle robię. Ja nie wiem, czy trzeba było mieć broń. Czy było trzeba się odrodzić tak szybko? Po... Ja wiem, to było trzeba się odrodzić, nie było trzeba broni brać. Już wiem, jak to zrobić. Ile zostało? cztery minuty, człowieku. Dobra, no pięć, ale... Dobra, czekaj. No jak? Za szybko chyba, ale nie jestem pewny. Chyba za szybko. Jakby coś mi się głosik naprawił, możecie mi dodać i sobie zagramy. A, ale nie wiem, czy tego, nie? <laughs> Co to? Co to gada, ja pierdolę. Dobra. Możemy zaczynać dalej, jest zostało. Dobra, jedenaście minut, znaczy nieco. Tata ma dwadzieścia jeden minut. No i znowu chyba za szybko, ja nie umiem tego robić. Ja mój kolega to w ogóle robi to pięćset godzin. Ale potem mu się udało i potem, be, i potem byliśmy się lobby się pograć chowanego. I, po, i potem musieliśmy zmienić rozgrywkę, a on to znowu chciał być niewidzialny. Bo był tylko raz w jednym meczu, a ja piętnaście chyba. Nie pamiętam, jak to było, to jest najdziwniejsze. Ej, nie będę już tak gad-, ja się rozgadywam w ogóle dużo. Dobra. Uj, ej, tego się nie da. Ja nie jestem pewna, że to chyba będzie tego. Tak. Broń będzie trzeba mieć, dobra. Coś indziej polecę, dobra, bo... Dobra. Dobra.
Ja nie mogę, ale po polecam, nie? Czekać. Jakby coś to jak będzie na przykład jedna godzina do końca, to ja będę wtedy nagrywać odcinek. Co się stanie? Na mapie coś wybuchnie, nie wiem co się stanie. No, tamta górka tam. Nie wiem gdzie ona chyba tam jest. Coś się z nią stanie. Nie, dobra, nie, ja tego nie robię. Ja nie umiem tego. Gierki chyba nie zagrałem, bo za, zawsze gierka trwa dziewięć minut. A Jezu, dobra. No i no możecie teraz na pewno zagrać po tym odcinku, bo ja jestem cały czas w lobby i będę mógł czekać. O nie, bo tak dużo osób mnie nie zaprasza. No nie, czy, bo ci, ci trzy osoby mnie dodały, a nie, czy to byli widzy. No, Matix to był mój kolega, ale tam jeszcze dwóch widzów było. Co ten typ? To jest jakiś kiosro, nie wiem. Zapanuję go zaraz, że mi przeszkadza w odcinku. Dobra, nie, ja jestem taki jak chamski, jak ninja. Dobra, jest stało dwanaście minut, to może trafię do kosza. Eee... Co? Ej, jak nie trafiłem? Czekaj. O, brawo! Nie. Mm. Czekaj, chcę trafić. Czasem muszę być tu. Nie, nie są dobry. Dobra, otwieramy skrzynkę, będzie skar. Jaki fajny skar. Nie zginę. Dobra, i wiem, że... Dobra, no tak jest, muszę małą fotkę wybić. Nie wiem, obstawicie, czy, czy zginę, czy nie zginę. Muszę w tym domku znaleźć jakąś małą fotkę, czy, czy coś, żeby przeżyć. Dobra, wiem, że to przeżyję. Uuu, mamy minutkę. No, od razu dwóch nie rzucę, nie? Dobra, typu ja zaraz z tobą zagram. A, uciekam. No to do widzenia, się idę zabić. Yy, no to pa.